Dzień dobry Państwu, jesteśmy w trakcie ćwiczeń w Stowarzyszeniu Sportu Niepełnosprawnych Start Koszalin. Pokazując te nasze zajęcia tutaj, chcemy usilnie zaprosić młodzież niepełnosprawną z narządem ruchu do zajęć w naszym klubie. Eee, mamy trzy sekcje sportowe, sekcję podnoszenia ciężarów, inaczej wyciskania sztangi leżąc, sekcję lekkoatletyczną, głównie dyscypliny rzutowe, czyli rzut dyskiem, rzut maczugą, pchnięcie kulą i sekcję pływania bardzo mocno rozwijającą się. Mamy dwójkę trenerów drugiej klasy od sportów siłowych oraz trenera drugiej klasy pływania panią Ewę Kopacz. I na te zajęcia chciałem serdecznie Państwa do nas zaprosić. Jesteśmy dostępni cały tydzień w godzinach od siódmej rano do dwudziestej pierwszej w tygodniu, czyli od poniedziałku do piątku, natomiast w soboty od godziny dziewiątej do szesnastej. Służymy poradą, pomocą i tak jak mówię, zapraszamy do rozwijania się pod względem sportowym, ale również rehabilitacyjnym, żeby swoją formę i fizyczną, i trochę psychiczną, bo to jest jakieś rozładowanie różnych napięć podczas ćwiczeń. Więc zapraszamy jeszcze raz, yy, przypomnę, Stowarzyszenie Sportu Niepełnosprawnych Start Koszalin. Swoją siedzibę mamy przy ulicy Jedności, na tak zwanym Kosirze, wejście od ulicy Głowackiego. Moje nazwisko Piotr Musiał, jestem wiceprezesem urzędującym Stowarzyszenia Sportu Niepełnosprawnych Start.
Piątek dwie godziny. Ja wiem, w piątek to więcej niż powinniśmy chyba zaplanować. Kasia Węsierska, dzień dobry i zapraszam.
Się boję. Cześć, nazywam się Maciej Sofal. Jestem medalistą, złotym medalistą olimpijskim.
Przejdziecie od kamery.
Serdecznie zapraszam nowych zawodników.
Agnieszko, powiecie dwa słowa?
Jesteśmy również uczestniczkami Startu Niepełnosprawnych Start w Koszalinie.
Zaraz podgłośnimy.
Bo to usprawnia
Jest to jakaś forma też rehabilitacji, dążenia do obranego sobie celu.
również uzupełnienie wolnego czasu
Tak jest. Tak jest. Same dobre rzeczy.
I zdobywania medali.
Zapraszamy do klubu wszystkich chętnych, chcących, chcących poprawić swoją y, kondycję, usprawnić i jakość życia.
i jakość życia.
Kochani, ja jako osoba niepełnosprawna w stopniu znacznym, z niedowładem lewostronnym, nigdy nie sądziłem, że będę mógł uprawiać jakiekolwiek sporty, że będę mógł ćwiczyć lekkoatletykę, a trafiłem do Stowarzyszenia Sportu Niepełnosprawnych Start w Koszalinie, gdzie odnalazłem swoją pasję, gdzie odnalazłem dyscypliny takie jak pchnięcie kulą czy rzut dyskiem, gdzie mogę spełniać się, mogę cieszyć się z, każdej, z każdego treningu. Chciałem Was wszystkich zaprosić, tych wszystkich z dysfunkcją ruchową, do przyjścia na Kosir, zaczęcia treningów wśród wspaniałych ludzi, z fantastycznymi trenerami. Zapraszam Was wszystkich. Na pewno nie stracicie, a możecie wiele zyskać. Zapraszam Was.
Cześć, nazywam się Hubert Wyszyński, jestem zawodnikiem Start Koszalin, wyciskam ciężary, jest bardzo fajna atmosfera, rodzinna, jest bardzo fajnie, zapraszam.
Możemy trenować na obiektach Zarządu Obiektów Sportowych z Koszalina dzięki Urzędowi Miejskiemu w Koszalinie. Finansuje naszą działalność Urząd Marszałkowski w Szczecinie, jak również Ministerstwo Sportu i Turystyki oraz Polski Związek Sportu Niepełnosprawnych Start Warszawa. Dzięki tym wspomnianym instytucjom takie kluby jak nasz mogą funkcjonować w całej Polsce.
Yeah! Whoa! Jest jedno takie miejsce, gdzie świat nabiera barw, gdzie każdy dzień to wyzwanie, a serce mówi start. Tu marzenia się rodzą, tu siła w duszy tkwi, nie ma rzeczy niemożliwych, gdy pasję w sobie masz ty. Start Koszalin, miejsce wyjątkowe, to miejsce, gdzie wszystko staje się nowe. Niepełnosprawność to nie przeszkoda, tu znajdziesz pasję, tu jest przygoda. Razem trenujemy, razem zdobywamy świat, to tutaj serca płoną, to nasz wspólny start. Na sali, na boisku każdy walczy jak lew, z uśmiechem na twarzy, bo to nasz drugi cel. Z trenerami, co wierzą, że w tobie siła jest. Zapominasz o bólu, bo życie znów ma sens. Start Koszalin, miejsce wyjątkowe, to miejsce, gdzie wszystko staje się nowe. Niepełnosprawność to nie przeszkoda, tu znajdziesz pasję, tu jest przygoda. Razem trenujemy, razem zdobywamy świat, to tutaj serca płoną, to nasz wspólny start. Na sali, na boisku każdy walczy jak lew, z uśmiechem na twarzy, bo to nasz drugi cel. Z trenerami, co wierzą, że w tobie siła jest. Zapominasz o bólu, bo życie znów ma sens. Starty na zawody, emocji wielki sztorm. Każda chwila to radość, każda wygrana to tron. Wspólne chwile z ludźmi, co serce swoje dają. Tu odnajdziesz siłę, tu marzenia nie ustają. Start Koszalin, miejsce wyjątkowe, to miejsce, gdzie wszystko staje się nowe. Niepełnosprawność to nie przeszkoda, tu znajdziesz pasję, tu jest przygoda. Razem trenujemy, razem zdobywamy świat, to tutaj serca płoną, to nasz wspólny start. Więc podnieś głowę, zapamiętaj te słowa. Start Koszalin, zaczyna się od nowa. Tu znajdziesz siebie, tu pasja wciąż trwa. Start Koszalin, to twoja gra.
To twoja gra. Start Koszalin, miejsce wyjątkowe, to miejsce, gdzie wszystko staje się nowe. Niepełnosprawność to nie przeszkoda, tu znajdziesz pasję, tu jest przygoda. Przygoda! Koszalin, miejsce wyjątkowe, to miejsce, gdzie wszystko staje się nowe. Niepełnosprawność to nie przeszkoda, tu znajdziesz pasję, tu jest przygoda. Razem trenujemy, razem zdobywamy świat. To tutaj serca płoną, to nasz wspólny start. Opuść głowę, zapamiętaj te słowa. Start Koszalin zaczyna się od nowa. Tu znajdziesz siebie, tu pasja wciąż trwa. Start Koszalin to twoja gra.